Siema widzowie, ja jestem SEEDOK, jak zawsze witam Was dzisiaj już w kolejnym odcinku z takiego poradnika, jak streamować jednocześnie i na YouTubie, i na Twitchu. Dzisiaj dla Was taki poradnik nagram, pokażę Wam, jak to ustawić na takiej pewnej stronce, jak sobie skonfigurować tam czat, jak połączyć się z YouTube'em, z Twitchem i jak to mniej więcej ogarnąć, żeby Wam dobrze działało. Ta jakość jest z Lumixa, więc możecie napisać, czy jest jakaś różnica pomiędzy Lumixem a Canonem. Więc jeśli Wam odcinek się spodoba i Wam się przyda, bo no nie wiem, czy dużo z Was streamuje na Twitchu i na YouTubie, czy ogólnie wolicie YouTube'a czy Twitcha, możecie napisać w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym. I możecie napisać, co jest lepsze, YouTube czy Twitch dla Was, gdzie wolicie kogo oglądać. Zasubskrybujcie mój kanał, wpadajcie na Discorda i Instagrama i widzimy się w kolejnym odcinku. Może teraz będą częściej, a ten odcinek pewnie wlatuje w poniedziałek o godzinie piętnastej, chyba tak. Także zapraszam Was też na streamkę dzisiaj o osiemnastej. No i to chyba wszystko. Trzymajcie się i miłego oglądania. Także jeszcze raz, siema widzowie. W tym poradniku pokażę Wam, jak streamować jednocześnie i na YouTube, i na Twitchu. A więc najpierw musimy sobie wejść na stronkę Restream kropka i o. Tutaj musimy się zalogować. Tego Wam raczej nie będę pokazywał, no bo po prostu każdy chyba wie, jak się zalogować. Ja Wam na szybko mogę pokazać. Wpisujecie tutaj swój mail i hasło. Teraz, jeśli tutaj jesteście, musicie wybrać narzędzie, za pomocą którego chcecie robić taką transmisję w dwóch miejscach jednocześnie. Ja wybrałem sobie Stream with O B S, wchodzimy w to i zaraz Wam pokażę, jak tutaj wszystko ustawić. Ta opcja, z której ja korzystam, że streamuję na Twitchu i na YouTubie, jest darmowa. Jeśli chcecie więcej opcji, więcej platform, z których możecie streamować, musicie wykupić sobie wersję jakby premium. Plus chyba możecie streamować tylko cztery godziny. Jeden stream musi trwać maksymalnie cztery godziny na wersji darmowej, z tego co mi się wydaje i z tego co mi kolega mówił. Yy, Pozdrawiam Dycha serdecznie. Także jeżeli jesteście tutaj, mm, to macie coś takiego jak Add Channel i sobie klikacie po prostu Add Channel, możecie dodać YouTube'a, Twitcha. Yy, Gdy to dodacie, to po prostu klikacie Connect, yy, i zezwól, zezwól i tyle. I dodaję Wam, mm, tak jak ja mam tutaj. Yy, Nie przejmujemy się tym, nie przejmujemy się tym tutaj Restream w prawym górnym. Gdy macie dwa panele, bo zazwyczaj no jak chcecie robić live'a, no to na dwóch y, platformach, możecie sobie kliknąć y, tutaj w tą, zęba-, w tą zębatkę Edit Settings i wybrać sobie mm, tytuł live'a, y, opis, kategorię live'a oraz, oraz jaki ten live ma być, czy ma być publiczny, niepubliczny i tak dalej. Tak samo robimy tutaj w Twitchu, wchodzimy w Edit Settings i wybieramy sobie tytuł oraz kategorię Just Chatting bądź grę, w którą gracie.
E, Z tego tutaj więcej raczej bym nic nie ustawiał. Ewentualnie chyba działa to tak, że możecie sobie kliknąć Edit Title i tutaj nazwać po prostu streama ogólnie na dwie platformy. Czyli tutaj, tutaj nazwiecie sobie na przykład LiveX Gierek, dodacie opis i dodacie sobie Content Type i Update All i powinno Wam tutaj chyba zmienić tytuł w obu tych wersjach, jakby w obu tych kanałach. Yy, Das następnie, co tutaj możemy jeszcze sprawdzić? Wejdźmy sobie może w czat. Yy, I tutaj mamy cały czat waszych transmisji, zarówno Twitch, jak i YouTube. Ja tutaj mam, jak widzicie, połączonego Twitcha, piszę connected, yy, a z YouTube'em jest tak, że póki nie odpalicie streama, to nie będzie wam się wyświetlało one from two, coś takiego, że jeden z dwóch. Yy, Gdy odpalicie na YouTube streama, będzie dwa z dwóch. Mm, Tutaj jak jesteście połączeni, to tak naprawdę nic nie robicie. Musicie sobie pobrać tą aplikację, klikacie download the app or embed, coś takiego. Yy, I tutaj macie tą aplikację, instalujecie sobie ją po prostu i tyle. Następnie wchodzicie sobie w Restream Chat. Yy, Tam po skonfigurowaniu, w sensie po zalogowaniu się, będziecie mieli taki czat po prostu. I tutaj yy, zaraz Wam pokażę, jak to dodać do O B S-a. Tutaj Wam się będzie wyświetlało wszystko to, co napiszemy. Dajmy na to, jestem na swoim Twitchu, napiszę tutaj w poczekalni siema i na O B S-ie, w sensie na tym czacie, o, przyszło mi powiadomienie, że napisałem sobie siema. Gdybym miał zaplanowanego live'a na YouTubie i ktoś mi napisał siema, to również tutaj będzie takie powiadomienie. Ogólnie, szczerze powiedziawszy, możecie sobie wejść tutaj w settings i zobaczyć jakieś opcje, które tutaj są. Ja osobiście nic tutaj nie ustawiałem. Jedyne co, to możecie sobie kliknąć tutaj w Embed in Stream i tutaj, e, kliknąć copy, zamknąć to, wejść sobie na O B S-a, widok, panele, panel przeglądarki i dodać tutaj U R L, czat z live'ów. Klikacie zastosuj i macie taki czacik. E, Jeśli ktoś będzie pisał, możecie go dać tutaj, to będziecie wszystko widzieć, tylko niestety nie da się go przesuwać scrollem. E, Jedyne co, no to da się z nim zrobić takie rzeczy, <laughs> że można go rozsuwać i tyle. No, trochę słaba opcja, no ale nic z tym się nie zrobi. Mm, I macie po prostu dwa czaty jednocześnie, gdy prowadzicie streama. No jeśli chcecie, no to możecie sobie popatrzeć jakieś ustawienia w tym czacie. Tutaj macie podgląd, jakby to wyglądało, więc to jest wszystko do waszej dyspozycji. Ja tutaj, no nie bawiłem się tym, szczerze powiedziawszy. Może jedyne to, co to zaznaczyłem. No i chyba tyle. I zamknij okno. Wpadajcie widzowie na mojego Twitcha też, bo tam też są streamki. Zachęcam bardzo serdecznie. E, Co z tej stronki dalej? No to tutaj Wam czat wytłumaczyłem i pamiętajcie, żeby mieć tutaj, e, zaznaczony re-, e, restream, ponieważ będą, będzie czat jakby z dwóch platform. Jeśli chcecie tylko z jednej, no to dajcie sobie z Twitcha lub z YouTube'a, jak już uważacie. Następnie, mm, mm, aby dodać to do O B S-a i żeby zrobić streama, musicie kliknąć w R T M P Settings i tutaj, e, ustawiacie sobie serwer domyślny, tak mi się wydaje, że jest najlepszy. E, I jak macie Stream Key poniżej, klikacie go, klikacie kontrol C I jak jesteście na waszym O B S-u, klikacie ustawienia, w stream i tutaj wchodzicie w restream kropka i o oraz użyj klucz strumienia. Dajecie klucz strumienia i powinno wszystko pięknie, ładnie śmigać. Oba streamy. I wydaje mi się, że do takiego streama, w sensie do takich dwóch streamów jak macie, no jest potrzebny internet co najmniej dwadzieścia trzydzieści uploadu, aby to wszystko mógł uciągnąć. Z tego co wiem, no to chyba takie streamowanie jest dozwolone, chociaż dzisiaj miałem live, ktoś na czacie pisał, że jest niedozwolone, nie da się streamować jakby jednocześnie tu i tu, bo Twitch daje za to bana, ale no nie wiem, czy to jest prawda. Sami widzicie, ja jakby pierwszego streama odpaliłem, wszystko działało. Także z tych opcji tutaj to chyba wszystko. E, Poza tym macie tutaj różne eventy, ale tutaj nie zagłębiałem się w to. Gdy skończycie streama, będziecie mieli coś takiego jak recordings i macie tutaj, możecie pobrać sobie streamka swojego lub go usunąć. On się usuwa po piętnastu dniach. No, spoko opcja. Dalej macie coś takiego jak analityka i tutaj macie pokazane, ile było maksymalnie osób na YouTubie. Yy, Łącznie mi oglądało dwadzieścia dziewięć osób na Twitchu i na YouTubie w, jakby w jednym momencie. Macie tutaj wszystko pokazane, yy, o której godzinie było najwięcej osób, wyświetlenia, wszystko możecie sobie sprawdzić. Followersi jacy przybyli, możecie zobaczyć, chat message, yy, jak to wyglądało. No tak naprawdę wszystko jest do waszej tutaj dyspozycji. Również macie tutaj bitrate, jak wasz internet chodził, czy jakieś spadki były. No ja miałem dwa tysiące bitrate ustawione, więc z moim internetem od Nexery najlepszy. <laughs> Wszystko działa, także no ja nie mam się do niczego tutaj przyczepić, wszystko śmigało. No i tutaj co było? No tutaj jak bitrate wyglądał chyba na YouTubie. Dobra, y, z tego tutaj chyba wszystko. Możecie jeszcze sobie inne opcje posprawdzać. Streams. No tak szczerze to tutaj nie wiem, co bym sprawdzał innego. Ja bym to tak po prostu zostawił jak jest. Jeśli chcecie, no to możecie wykupić sobie mm, opcję premium. To już jest do waszej dyspozycji. Za darmo da się odpalić takiego streama. Później, gdy takiego streama odpalicie, to jakby na O B S-ie będzie wasz czat, wy będziecie na O B S-ie i tutaj będzie pisało e, online. Będziecie mieli podgląd. No i tak naprawdę to będzie wyglądało tak jak na YouTubie. Będzie podgląd tutaj na O B S-ie, tylko wtedy, gdy zaczynacie takiego streama, tworzy się oddzielne powiadomienie, które przychodzi, wydaje mi się, do każdego, kto was subskrybuje, że robicie live'a. To nie jest jakby zaplanowany live, tylko po prostu to jest taki zwykły live, jakbyście mieli zrobić takiego, o, live'a po prostu. Wydaje mi się, że to wszystko z tych opcji. No jak wiecie, no możecie się bardziej tam pobawić tym czatem i tak dalej, ale podstawowe informacje wiecie, jeśli chcecie streamować na dwóch platformach. No i to chyba tyle. Zakończenie. Wow. Jeśli filmik Wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na moim kanale. Jak to zawsze bywało. Wpadajcie też na social media, Instagrama, Discordzika. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i możecie napisać jeszcze jakiś pomysł na odcinek, jeśli, chcie, jeśli jakiś chcecie. Trzymajcie się i do kolejnych. Siema!